It is happening again. It is happening again.
Zwykle te moje recenzje, analizy zaczynam w trochę inny sposób, bo sobie mówię, co tutaj będzie, czego można się spodziewać, jakoś tak lekko zarysowuję temat i do niego przechodzę po czołówce. Ale teraz zrobię wyjątek, bo po moim gościnnym występie na kanale Bez Schematu przyszło tu aż tyle nowych osób, że po prostu chciałam Was przywitać i powiedzieć, żebyście się rozgościli i zapraszam do dyskusji pod tym nagraniem i pod innymi nagraniami. Jest mi niesamowicie miło, jest mi również niesamowicie miło, że byli tam stali bywalcy i mnie wspierali w tej dyskusji. Ja mam na imię Ola i lubię w kinematografii to, że jest nieoczywista, że można ją rozpatrywać na różne sposoby i lubię widzieć to, co dobre. A jak coś nie działa, no to szukam przyczyn, dlaczego nie działa i dlaczego mogło być inaczej. No chyba że totalnie nie działa, no bo takie sytuacje też się zdarzają, ale mam szczęście i trafiam na produkcje, które zwykle trafiają w mój gust. Więc jeszcze raz rozgośćcie się i lećmy z tym tematem, lećmy z podsumowaniem czwartego sezonu True Detective. No i ja przede wszystkim chciałabym podzielić ten sezon na takie nierówne części, o czym również mówiłam w poprzednich analizach poszczególnych odcinków czy grup odcinków, no bo właśnie to się z tym wiąże. Że pierwszy odcinek był dla mnie taki Twin Peaksowy, jakieś absurdy, małe miasteczko odizolowane i trochę tych absurdów na komisariacie było właśnie w stylu Twin Peaks, ten taniec Travisa, to się nieźle ze sobą spinało, zgrywało, dużo tych nawiązań można było wypatrzeć. Drugi i trzeci odcinek, no to już takie podwaliny pod te tła mitologiczne, mistyczne, które moim zdaniem świetnie tutaj działają. Tła mówię w liczbie mnogiej, bo jest tego znacznie więcej, to nie jest taka jedna płachta po prostu, ale o tym też tutaj troszeczkę będzie, bo twórcy przeplatają taką paninuistyczną mitologię z mniejszymi wierzeniami Inupiat, Inupiak. Trudno to wyodrębnić, więc nie będę aż tak bardzo wnikać w szczegóły, bo to nie jest aż tak bardzo spójne i to też nie było potrzebne, żeby było aż tak bardzo spójne, zwłaszcza że reprezentacja Inuitów jest bardzo dobrze zarysowana. Więc to sobie było w tym drugim, trzecim odcinku, również w pierwszym pojawiło się u mnie trochę nawiązań do teorii kolorów niebieskiego i pomarańczowego w związku z moralnością, tą moralnością w zamkniętej społeczności, w miasteczku odizolowanym od świata, więc nie możemy tak bardzo przykładać swojego szkiełka do tego, co się w takich miejscach dzieje, zwłaszcza że bohaterowie cały czas podkreślają, Że Ennis jest szczególne, że rzeczy dzieją się tam bardzo szczególne i to widać od samego początku. O tym pierwszym kadrze też tutaj będzie, o tym, że pojawiło się karibu, które bardzo się czegoś wystraszyło. Moim zdaniem jest tutaj zarysowana paralela pomiędzy właśnie tą pierwszą sceną, a tym, co wydarzy się później. W każdym razie te pierwsze trzy odcinki moim zdaniem były super. Trzeci był już trochę zapychaczem, ale nadal miał w sobie całkiem sporo tego, co popchnęło fabułę do przodu. Ale w czwartym odcinku przyszło załamanie. Załamanie, które sprawiło, że zastanawiałam się, czy w ogóle ten serial dowiezie, czy finał zrekompensuje, czy finał w ogóle podomyka te wszystkie wątki, bo tych wątków jest tutaj cała masa. No i moim zdaniem tak, jak najbardziej. Dowiózł, podomykał te wątki, zostawił trochę tajemnicy, ale takiej tajemnicy w moim stylu. Lubię takie tajemnice. Lubię to, co zostało tutaj nierozwikłane. Można sobie dopowiedzieć, można snuć różne historie, a cała ta opowieść to właśnie jedna wielka opowieść, to mit i tym prawidłom mitowym jest to wszystko podporządkowane, dlatego moim zdaniem jest to spójne i dlatego bardzo się bałam, czy dowiozą, czy się uda, czy domkną temat i właśnie moim zdaniem w finale udało się to zrobić. I zanim przejdę do analizy zakończenia, analizy tego, co udało się domknąć, co zostało pozostawione, co nie do końca mi pasuje, bo nie uważam, że ten serial jest idealny. Uważam, że przydałyby się tutaj jeszcze, nie wiem, dwa odcinki przynajmniej, albo jeden i lepiej czwarty wykorzystany, żeby to było bardziej przemyślane pod tym względem i w ogóle mam wrażenie, że ten serial został ucięty w momencie, gdy scenariusz już został napisany, ale nie znalazłam takiej informacji na potwierdzenie tej tezy, ale czuję, że czegoś tutaj brakuje, że to mogło być bardziej rozbudowane właśnie po tym pierwszym Twin Peaksowym odcinku i po tych wszystkich wątkach, które się tutaj pojawiają. Ale nie o tym. Ja tutaj będę mówić o dwóch perspektywach, o dwóch perspektywach, które reprezentują nasze protagonistki, Evangeline Navarro i Liz Danvers, które prezentują zupełnie inne podejście, nawet nie tyle co do śledztwa, ale do życia. I okej, mamy potem zbieżność ich myśli, ich postaw właśnie w finale, ale to nie oznacza, że one są takie od początku, bo Evangeline Navarro reprezentuje to, co spójne z mitami, z mistycyzmem, to mocne ugruntowanie w kulturze, to, że nie wszystko trzeba wyjaśniać racjonalnie, to, że niektóre rzeczy dzieją się poza naszym wpływem, poza naszą wiedzą i że czasami trzeba się po prostu zawierzyć. W Evangeline Navarro jest bardzo dużo złości, bardzo dużo mroku również. Zresztą w ogóle w bohaterach jest bardzo dużo mroku. Każdy właściwie wchłonął tę część Krainy Nocy i właśnie dla mnie tym jest ta Kraina Nocy. I Evangeline Navarro właśnie reprezentuje to, co związane z tą konkretną ziemią, z tym konkretnym ludem, z tą ziemią, która była wcześniej, zanim ci ludzie tutaj przybyli. To, co było poza czasem, poza światem. Bo Inuici wierzyli, że duch przepływa przez wszystko i to bardzo dobrze spina się z tym tematem ogólnym dla True Detective Time is Flat Circle, co zostaje tutaj powtórzone właśnie w czwartym sezonie, pada z ust Clarka i bardzo dobrze współgra moim zdaniem z mitologią, że duch przepływa przez wszystko, że sytuacja się powtarza, że to, co już się wydarzyło, również się wydarzy. To, że cały czas zaburzamy tę harmonię, to, że natura daje o sobie znać. To wszystko jest tutaj bardzo dobitnie zarysowane, także jeżeli chodzi o symbolikę spirali, tego odradzającego się życia i ponownych procesów, które zaistnieją jeszcze raz i jeszcze raz i kolejny. Jeżeli chodzi o reprezentantkę drugiego nurtu, to mamy Liz Danvers, która reprezentuje raczej to, co racjonalne, przynajmniej na samym początku. Może nie na samym początku swojej w ogóle drogi, bo w tych flashbackach jest zaprezentowana zupełnie inaczej, ale poznajemy Liz Danvers, która jest zimną postacią, która jest bardzo ugruntowana, która nie wierzy w cokolwiek, co jest związane z nadnaturalnymi rzeczami, która zbywa machnięciem ręki wszystko, co nawiązuje do mitologii, do duchów, która w ogóle przez to nie może dogadać się z Evangeline Navarro, bo mają zupełnie inne podejście właśnie do wiary, do wierzeń, do wyjaśnienia kwestii na te sposoby. Ale te oba nurty nie pozostaną rozłączne, one znajdą punkt wspólny w zakończeniu, w zamknięciu tego sezonu, gdy Liz Danvers dopuści do siebie istnienie drugiego świata, gdy dopuści do siebie myśl, że nie jest sama, że udaje twardą, że powstrzymuje się od rozpaczy, ale tak naprawdę nie musi. Ma obok siebie bliskich, ma obok siebie córkę, ma obok siebie kogoś, w kim widzi swojego męża i być może również synka, których straciła w sposób tragiczny. I dopiero wtedy dociera to do Liz Danvers i dopiero wtedy dochodzi do spotkania, bo nie zderzenia, tylko do spotkania właśnie tych dwóch nurtów, tego racjonalnego i tego metafizycznego, które stają się jednością. Nadal możemy je interpretować niezależnie od siebie, ale moim zdaniem to, co najlepsze w True Detective, tkwi w tym, że te wątki się przeplatają, że to nie jest tak, że coś jest od siebie niezależne. I Danvers przebywa trudną drogę, żeby w ogóle to zaakceptować. Ona ucieka w przygodne związki, ona dusi emocje, ona nie pozwala sobie na prawdziwe uczucia, stąd te przygodne związki, właściwie z każdym facetem w Ennis i w okolicach, dlatego te żarty z Tindera, stąd to, że ona cały czas wybucha złością, stąd to, że nie może dogadać się ze swoją nastoletnią córką. Zresztą w ogóle nastolatki są trudne, to normalna kwestia. Uważam, że jeżeli chodzi o wątek Lee, to on nie jest najlepiej poprowadzony. Wiele rzeczy bym tutaj zmieniła, zwłaszcza jeżeli chodzi o relację z Sherry, która moim zdaniem nie jest tutaj jakoś bardzo potrzebna, biorąc pod uwagę format serialu, biorąc pod uwagę to, że ten serial ma jedynie sześć odcinków. Gdyby był dłuższy, to jak najbardziej lećcie z tym, gdyby był właśnie w formacie Twin Peaks, wtedy to by zagrało, ale tak trochę jest to niedopisane. Ale mamy takie małe sceny, które sprawiają, że Liz Danvers próbuje, ona próbuje dogadać się ze swoją córką, ale kurczę, no nie potrafi schować tej dumy w kieszeń, jest strasznie zimna. Wbija jej do łazienki i próbuje z nią wtedy rozmawiać. No, fantastyczny moment, naprawdę, zwłaszcza z nastolatką. Mamy też dobre momenty, gdy próbuje dogadać się z obcym dzieckiem, gdy łapie dziewczynkę za rączkę, zaprowadza ją do kuchni i próbuje z nią po prostu pogadać, żeby odciągnąć ją od tego, co dzieje się w drugim pokoju, gdzie prowadzone jest przesłuchanie. I są to takie małe momenty, które pokazują, że Liz Danvers nie zawsze taka była. Mamy te flashbacki, które pokazują również, że była świetną mamą, kochającą mamą, która była wpatrzona jak w obrazek w Holdena i roztrzaskało ją to na milion kawałków. To moim zdaniem jest świetnie zaakcentowane przez te króciutkie flashbacki, króciutkie, ale jednak dla mnie wystarczające. Może gdyby właśnie ten serial był dłuższy, mocniej by to wybrzmiało, ale jednak wybrzmiewa. I Liz Danvers jako kobieta zatwardziała, jako kobieta bardzo silnie zaprezentowana jako męska kobieta, która w ogóle powściąga się od emocji, od uczuć, ona potrzebuje czegoś takiego, jak było w pierwszym sezonie, czyli prawie utraty życia. Tego samego potrzebuje jej przybrana córka, ale właściwie przybrana to złe słowo, bo ona kocha Lię. To nie jest tak, że traktuje ją jakoś z góry, tylko po prostu się martwi i słusznie, że się martwi, bo Lia pakuje się w niejedne tarapaty. W każdym razie obie potrzebują tego, żeby jedna znalazła się na granicy życia i śmierci, żeby coś tam zazgrzytało, żeby coś tam przestawiło się w głowie i żeby dotarło do nich, że życie jest krótkie i że nie warto rozstawać się w gniewie. I to wszystko zmienia Liz Danvers i buduje tę postać. To jest krótki rozwój, to jest zbyt krótki rozwój, mógł być znacznie dłuższy i uważam, że na tym polega problem tej produkcji, że to wszystko dzieje się zbyt szybko, że jest za mało odcinków, żebyśmy mogli faktycznie wniknąć w tę strukturę. Ale jednak nie oceniam tego negatywnie, bo właśnie są te małe elementy, subtelne sceny, które wpływają na odbiór bohatera. Jeżeli natomiast chodzi o postać Evangeline Navarro, to wiele emocji wzbudza ostatnia sekwencja scen, gdy sugerowane jest przez niektórych, że Evangeline Navarro popełnia samobójstwo, bo idzie w stronę przestrzeni, pustki, idzie po lodzie, a później pojawia się w tych samych ubraniach w chatce, do której Leah i Liz wybrały się, żeby odpocząć, żeby trochę odtajać od tego, co się wydarzyło. I można przypuszczać, że właśnie to jest duch Evangeline Navarro, tylko mi to zupełnie nie leży. Nie leży mi to fabularnie, bo Evangeline Navarro zaakceptowała siebie, zaakceptowała swoje pochodzenie, poznała swoje pochodzenie, dotarła na koniec swojej trasy w tych kwestiach metafizycznych, w końcu połączyła się z mityczną postacią, mitycznym bytem. Ten byt wyciągnął do niej dłoń. Ja bym ten byt interpretowała Tak, że to Sedna, czyli właśnie byt, o którym mówiłam w poprzednich analizach, bogini, jeżeli będziemy posługiwać się takim bardziej europejskim spojrzeniem na mitologię, mórz, oceanów i stworzeń morskich. Pani mórz, która wyciągnęła do niej rękę, ma tam tak zaakcentowane paliczki, te tatuaże przecinają te paliczki, a Sedna straciła palce, obciął je jej ojciec, gdy nie chciała mu się podporządkować, więcej mówię w materiale o mitologii Inuitów. W każdym razie to może być Sedna, to może być jakikolwiek wyższy byt, który wyciąga do niej dłoń, który chce jej pokazać, że może żyć w jedności ze sobą, jeżeli zaakceptuje tę swoją drugą naturę, ale to też może być matka, matka, która wciela się w Sednę, albo Sedna, która weszła w matkę, żeby pokazać jej dosłownie to samo. No i Evangeline Navarro poznała swoje inuickie imię, zaakceptowała siebie, pogodziła się z tym, chce eksplorować tę swoją drugą naturę, a właściwie już nie można powiedzieć, że drugą, bo to wszystko staje się jednością. Odrzuciła część siebie, która ciągnęła ją w dół i co? Wtedy właśnie miałaby popełnić samobójstwo? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że to nie jest tak poprowadzone, że po prostu z Ennis nikt nie odchodzi i Evangeline Navarro, nawet jeżeli nie jest blisko w danym momencie Liz Danvers, to jest. To one siebie czują. To czują swoją obecność, bo narodziła się między nimi nić porozumienia. Przepracowały to wszystko, co złe wydarzyło się w ich przeszłości. Bo z jaskini wychodzą zupełnie inne kobiety. Wychodzi inna Liz Danvers, która jest bliska śmierci, która akceptuje to, że jest druga strona i ta druga strona przynosi jej ukojenie, akceptuje to wszystko. Jest też inna Evangeline Navarro, która zwraca się do Liz Danvers w zupełnie innych słowach. Mi to w ogóle skojarzyło się z tym, jak zwracała się do swojej siostry Julie. To bardzo podobne właśnie dialogi, właśnie w ten sam sposób ją otula, bo ta nić porozumienia się między nimi narodziła. To wszystko złe przepracowały najpierw w sobie i dopiero teraz mogą ruszyć do przodu. Czwarty sezon serialu True Detective bardzo dużo uwagi poświęca również zadawaniu właściwych pytań i to również znajduje swoje ujście w zakończeniu tego sezonu, w finale, gdy zadane są odpowiednie pytania odpowiednim osobom i w moim mniemaniu odpowiednia decyzja jest również podjęta, bo tutaj nie ma mowy o sprawiedliwości. W ogóle świat jest bardzo niesprawiedliwy i to jest tutaj odbite, że nie ma tutaj dobrego wyboru, że możemy przeciągać linę, możemy przechylać szale i tylko na tej podstawie można podejmować decyzje. Warto również dołożyć do tego tę niebieską i pomarańczową moralność, o której mówiłam w trzecim materiale bodajże, gdzie analizowałam tę grę kolorów i odnosiłam się do tej teorii, która jest wykorzystywana głównie w kinematografii i popkulturze powiązanej z science fiction, że zderzamy się z jakąś kulturą i nie możemy do niej przyłożyć naszego szkiełka, bo to obca kultura, nie możemy przyłożyć własnej moralności. I moim zdaniem tak samo jest właśnie z Ennis, że to nie jest nasz świat, to jest świat hermetyczny, odcięty od świata. Ludzie mają własną moralność, własne problemy.
Również uważam, że osadzenie w więzieniu tych wszystkich kobiet niczego by dobrego tutaj nie przyniosło i nawet właśnie wtedy, gdyby je osadzono, to ci, którzy powinni być skazani za te wszystkie krzywdy, za trucie ludzi, za śmierć dzieci, oni wtedy by nie trafili do więzienia. Nie byłoby tak, że i jedna, i druga strona by za to pokutowała. I to jest bezprawie. To jest bezprawie, bo ludzie wymierzają sami sprawiedliwość, ale tak jest od zarania dziejów i wydaje mi się, że całkowicie nigdy się to nie zmieni. Ciekawy jest również sposób, w jaki kobiety z przetwórni odpowiadają na właściwe pytania, jakie zadają Liz Danvers i Evangeline Navarro, bo to wszystko jest w formie mitu, to wszystko jest w formie opowieści o tym, co mogło się wydarzyć, co mogło się wydarzyć, przeplatając świat realny ze światami spirytualnymi. To nie musiało się wydarzyć. Mity inuickie były bardzo proste, pozbawione ozdobników i czasami trudne do zrozumienia, jeżeli nie siedzi się w tej kulturze. Nie było tam keningów, jak w mitologii nordyckiej, takich wyrazów, które mogły oznaczać różne rzeczy i trzeba było mieć odpowiedni klucz, żeby to zrozumieć. Nic takiego się tutaj nie działo, po prostu czasami właśnie trudno przyłożyć nasze szkiełko, jeżeli nie jest się w danej kulturze. I moim zdaniem właśnie ta opowieść o tym, co wydarzyło się z naukowcami, przypomina mit inuicki. I bardzo ciekawe, że te kobiety opowiadają o Annie, że mściły się za nią i mściły się za tę ziemię, za śmierć dzieci, ale mówią ona i to ona niekoniecznie trzeba odnosić do Annie, ale można też odnieść do jakiegoś bytu nadnaturalnego, że ona się zemściła, że Sedna się zemściła, że właśnie bogini mórz, oceanów i stworzeń morskich się zemściła, albo jeszcze inaczej, że Sila, czyli to, co jest utożsamiane z duchem, to, co przepływa przez wszystko i wszystkich, to utożsamiane z pogodą, ze światem, bo Sila ma bardzo dużo znaczeń. Sila się zdenerwowała, Sila przejęła kontrolę. Bo Sila jest odpowiedzialna za porządek świata, porządek rzeczy, za harmonię i może się zdenerwować. W mitach właśnie często pojawiały się słowa, że Sila się oburzyła i dlatego pogoda się załamała. Tak siedzi mi w głowie jeden mit o kobiecie, która narodziła się wiosną i w momencie, gdy mężczyźni, którzy mieszkali w jej osadzie, wyprawili się, żeby upolować jakieś zwierzęta, już dokładnie nie pamiętam, no to bardzo się o nich martwiła, bo długo nie wracali, a właśnie pogoda się załamała. I wtedy wyszła przed dom i wykrzyknęła, gdzie jest moja Sila? I pogoda się rozjaśniła, wyszło słońce, bo właśnie ta kobieta urodziła się wiosną, gdy warunki były sprzyjające. I ta śmierć naukowców, której nie da się do końca wytłumaczyć logicznie, mamy wypalone oczy, mamy te twarze zaklęte w grymasach, ona jest po linii z mitologią, ona jest po linii z tym, że przyszła Sedna, przyszła Sila, albo przyszła po prostu Annie i się zemściła, albo przyszedł duch, który już nie był do końca duchem Annie, tylko połączony właśnie z duchami innych kobiet, innych bóstw, które po prostu się oburzyły na to wszystko, na to, jak ludzie niszczą te tereny.
I mamy małe elementy, które pozwalają nam rozwiązać tę zagadkę na wcześniejszym etapie. Ja w poprzednim materiale mówiłam również, że kobiety z przetwórni będą zamieszane w to wszystko. Nie spodziewałam się, że w taki sposób, aż taki, ale spodziewałam się, że tam knuły, że chciały wymierzyć sprawiedliwość i że się dowiedziały. I one pojawiają się w bardzo kluczowych momentach tego serialu, już na samym początku, gdy jest to wstępne dochodzenie i wszyscy mają zaprezentowany ten obraz spirali. Także właśnie kobiety w przetwórni dostają przed oczy ten obraz spirali i jedna niby prześmiewczo mówi, że ta spirala to diabelski symbol. I wtedy za plecami pojawia się ta druga, ta, która ma odcięte palce. Odcięte palce również są utożsamiane z Sedną, czyli tą boginią, bo właśnie ojciec obciął jej te palce w szale. I właśnie ta, która ma odcięte palce, Blair bodajże, ona pojawia się też w kolejnej scenie, w pralni, gdy znowu pojawia się symbol spirali, ten symbol spirali narysowany na kamieniu i jeden z bohaterów tłumaczy Evangeline Navarro, że te kamienie były kładzione w miejscach, gdzie lud miał pochłonąć łowców, czyli w miejscach ostrzegawczych. I znowu właśnie Blair jest w tle. One zawsze są w tle. One zawsze słyszą, widzą, widzą więcej i nikt na to nie zwraca uwagi i nikt nie zadaje odpowiednich pytań. Także pierwsza scena znajduje swoją paralelę z tym, co wydarzyło się na końcu. Pierwsza scena otwierająca, gdy Karibu śmiertelnie się czegoś boi, ucieka przed łowcą, ale nie dlatego, że zobaczyło tego łowcę, ale dlatego, że mrok zaczyna spowijać ziemię, że słońce się chowa i nie ma kto go wydobyć. Schowa się na długi czas, na długi czas wszyscy będą pogrążeni w mroku, a ten mrok będzie ludziom płatał figle, bo to też metaforyczny mrok, mrok, który siedzi w nas, mrok, który siedzi w bohaterkach, bo one nie są wolne właśnie od niego. Ten mrok je pochłonął i walczą z nim, albo właśnie niektórzy przestają z nim walczyć i dają się pochłonąć temu wszystkiemu, bo już nie mają na to siły. I wydaje mi się, że tę scenę z Karibu można zestawić z przybyciem właśnie tego bytu, który zdecydował, że należy zabrać z ziemskiego padołu naukowców i dlatego Karibu tak się przestraszyło. Zresztą zwierzęta wyczuwają takie momenty, wyczuwają trzęsienia ziemi, więc dlaczego nie miałyby odbierać innych bodźców, również właśnie tych nadnaturalnych? Koty często patrzą się w przestrzeń, czy widzą tam duchy? Tego nigdy się nie dowiemy. I wydaje mi się, że całkiem sporo wątków jest tak subtelnie wyjaśnionych, jak między innymi kwestia pomarańczy, skórki pomarańczy, która jest wyjaśniona przez Evangeline Navarro. I ona w takim krótkim dialogu informuje Liz Danvers, że jej matka kochała pomarańcze. A właśnie za każdym razem, gdy ta pomarańcza się pojawia, pojawia się również zjawa. Zjawa, którą ja konkretnie interpretowałabym z właśnie z matką Evangeline Navarro. I tu mam pewien zgrzyt, a może nawet nie zgrzyt, tylko wątpliwości, bo tej zjawie towarzyszy łańcuszek z krzyżykiem. I wydaje się wobec tego, że matka Evangeline Navarro wierzyła w Boga, Boga w ujęciu chrześcijańskim. I w pewnym momencie, gdy obie, Evangeline Navarro i Liz Danvers, przymarzają i właściwie nie wiedzą, jaki los je czeka, No to pojawia się ten łańcuszek, tylko nie w związku z Evangeline Navarro, tylko z Liz Danvers. Zaplątał jej się we włosy. Dla mnie to jest taki symbol, że Liz zaczyna dopuszczać do siebie istnienie tego drugiego świata. Zaczyna dopuszczać do siebie to, że może pozwolić sobie na rozpacz, może znaleźć ukojenie w tym, że bliscy nadal są, że oni tak naprawdę nigdy do końca nie odeszli, tylko musi wpuścić ich na nowo do życia, bo się od nich wcześniej odcięła. I wydaje mi się, że te duchy podążają za Evangeline Navarro, bo ona jedną nogą jest właśnie w tym spirytualnym świecie. Ona jest tą pośredniczką, tylko że na początku nie potrafi tego zaakceptować, broni się przed tym usilnie, a te zjawy chcą jej coś pokazać, chcą jej pokazać, co się naprawdę wydarzyło, chcą ją naprowadzić na właściwy trop. Trop taki, jakim jest nawet ten język. Język, który nie został tutaj wyjaśniony i są różne interpretacje. Sama Issa Lopez wypowiadała się na ten temat, mówiąc, że jest opcja, że to Hank obciął ten język i pozostawił go po to, żeby przestrzec protestujących. Druga opcja jest taka, że sama Annie przyniosła ze sobą ten język, ten język, który został jej odebrany, głos, który został jej odebrany i w ten sposób chciała naprowadzić na rozwiązanie zagadki. Ja mam jeszcze jedną interpretację w związku z przyczepą, która została zaprezentowana bodajże w drugim odcinku, przyczepą Clarka, gdzie na stole był tupilak, o tym też mówiłam właśnie przy okazji mitologii Inuitów, czyli symbol szamanów, takie voodoo inuickie, i on pozwalał przywołać jakieś siły albo zrobić komuś krzywdę. Miałam wówczas wrażenie, że w że Clark w tej swojej rozpaczy chciał przywołać Annie, że on całkowicie stracił zmysły i dlatego ta kukła, dlatego to dziecko obok kukły i dlatego ten tupilak. I właśnie w związku z tym zastanawiałam się, czy Clark nie potrzebował czegoś osobistego, bo te tupilaki powstawały z kości, czy właśnie z tkanki, żeby spróbować przywołać Annie i czy to właśnie nie on przywołał te nadnaturalne moce. She is awake, powtarza kilkakrotnie, bo boi się, że przybyło coś, co chce się na nim zemścić. Ja też mam wątpliwości co do postaci Rose Aguineau, którą uwielbiam w tym serialu, ale zastanawiam się, czy Rose Aguineau jest takim faktycznym bytem człowieczym, bo Rose Aguineau pojawia się w momentach, gdy ludzie jej potrzebują, jest taką pośredniczką, jest pośredniczką, która ma zaprowadzić innych po śmierci na drugą stronę, a także ukoić ból tych, którzy zabrali życie albo którzy utracili bliskich. Właśnie w takich momentach pojawia się Rose Aguineau, postać enigmatyczna, postać, o której też mówiłam w ostatniej analizie. Jest dużo momentów, które wskazują na to, że Rose faktycznie nie żyje, bo nikt jej nie przesłuchał, bo Liz ją ominęła, mimo że dowiedziała się chwilę wcześniej, że to Rose Aguineau zgłosiła, że te ciała odnaleziono właśnie tam.
I w związku z tym zastanawiam się, czy Evangeline Navarro w końcowych scenach nie odgrywa właśnie dokładnie takiej samej roli jak Rose Aguineau, że pojawia się wtedy, gdy ludzie jej potrzebują. Żyje tylko gdzieś indziej, ale można ją przyzwać, bo zaakceptowała tę swoją drugą naturę, tę szamańską naturę, tę drugą naturę, która jest powiązana z byciem po obu stronach jednocześnie. I to mi się spina z tym, w jaki sposób widzi Clarka po raz kolejny, nie na tym nagraniu, ale widzi dokładnie to, co wydarzyło się właśnie wtedy, gdy naukowcy zaginęli, a Clark się ukrył. I śmiem przypuszczać, że właśnie wtedy Clark nie zobaczył Annie, tylko myślał, że widzi Annie, a tak naprawdę była to Evangeline Navarro. Ona jest tam przysłonięta, to wyjście, gdzie powinna się pojawić, jest przysłonięte. Nie widzimy, czy ktoś tam się kryje w mroku, ale to jest jeden do jednego ta sama scena. To jest odbicie właśnie dokładnie tego samego. Dlatego wydaje mi się, że właśnie wtedy Evangeline Navarro objawiła się Clarkowi jako zwiastun tego, co ma się wydarzyć, samospełniająca się przepowiednia, tylko jeszcze nikt wtedy, nawet ona, o tym nie wiedziała. I to też pięknie się spina z tym, że time is a flat circle, że wszystko się powtarza, zapętla. Zapętla tak samo jak w Alanie Wake'u. W ogóle bardzo polecam zagrać w Alana Wake'a dwa i jeden i zapraszam do moich materiałów na temat tej produkcji, bo robi ogromne wrażenie i tam również jest temat pomarańczy. Możemy iść z tym dalej, bo właśnie w całym uniwersum Alana Wake'a pojawiają się obierki pomarańczy. Obierki pomarańczy, o których wspomina sam Alan Wake w wierszu, wierszu, który później cytuje Syk, Syk, który jest w Controlu i który przemawia przez Dylana i Hartmana. Więc coś tu jest na rzeczy, zwłaszcza że sam Lake prowadzi dialogi z Issą Lopez i bardzo ceni jej pracę przy True Detective. Ale tak kończąc już tę dygresję, to chyba została mi tylko jedna kwestia do wyjaśnienia. Napis na tablicy We are all dead, który moim zdaniem pozostawił Clark, uważając, że też już jest martwy. Zresztą w sumie to był martwy, martwy, jeżeli chodzi o zmysły, trzeźwe myślenie, bo tak bardzo strach nim owładnął. Ale to bynajmniej nie jest tak, że wszystko w tym serialu mi leży. Okej, finał mi to spina, ale mam wielkie zarzuty co do czwartego i części piątego odcinka. O czwartym odcinku w ogóle nie miałam co powiedzieć, dlatego nie było materiału tylko o czwartym, tylko spięłam właśnie czwarty i piąty odcinek. Zmierzam do tego, że wiele relacji mi tutaj nie leży. Kayla zyskała w tym ostatnim odcinku tym pogodzeniem się z Priorem, bo bardzo dobrze zaakcentowała to swoją postacią, że nie można rozstawać się w złości. Nieważne, co się wydarzyło, Kaylee na nim zależy, ma z nim dziecko, ma z nim wspólne życie. Zresztą Prior jest właściwie jedynym żywicielem tej rodziny, nawet patrząc na to pragmatycznie, dlatego się z nim pojednała. Leah i Sherry, ich relacja moim zdaniem jest tu zupełnie zbędna. Byłaby potrzebna, gdyby to był bardziej Twin Peaksowy format, gdyby ten serial był dłuższy, a tak trochę jest to na doczepkę, relacja jest niedobudowana i, i sztucznie wypełnia czas antenowy. Tak samo jeżeli chodzi o Hanka, który moim zdaniem jest nie do końca rozbudowaną postacią. Fajnie na początku były na jego podstawie zaprezentowane te absurdy, również Twin Peaksowe, ale później gdzieś to uciekło, gdzieś to się po prostu rozmyło.
No ale nie są to bynajmniej sprawy, które wpływają bardzo mocno na moją ocenę tej produkcji, bo oceniam ją pozytywnie. Oceniam ją pozytywnie dlatego, że ten finał dźwignął, ten finał wyjaśnił bardzo, bardzo dużo, a to, czego nie wyjaśnił, moim zdaniem nie potrzebuje wyjaśnień. Wiele rzeczy można zostawić w sferze tajemnic, w sferze mitów i nie trzeba zadawać tych pytań. Trzeba wiedzieć, kiedy przestać zadawać pytania i to pokazuje czwarty sezon True Detective i mi się akurat to podobało. To produkcja na bardzo wysokim poziomie technicznym, aktorskim. Warto zwrócić uwagę na kolory, na zdjęcia. To wszystko świetnie ze sobą współgra i dokładając do tego jeszcze kwestie mitologiczne, kwestie wiary Inuitów, to moim zdaniem bardzo udany obraz, obraz, który żałuję, że nie jest dłuższy, żałuję, że nie było dwóch dodatkowych odcinków, bo wtedy ten serial moim zdaniem jeszcze bardziej by zyskał. I z tą myślą Was zostawiam, serdecznie zapraszam do sekcji komentarzy, podzielcie się swoją opinią na temat tego całego sezonu, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało i będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie ten kanał. Dzięki bardzo za uwagę i do następnego.